Człowiek i prawo naturalne. Nie jesteś osobą fizyczną, firmą, PESEL-em. Zacznijmy od początku, czyli od kodeksu cywilnego. Kiedy rodzi się człowiek, wówczas rodzice z jego rodu dają mu imię, częstokroć imiona. W tak zwanym urzędzie łączą imię i imiona z nazwą rodu, która staje się nazwiskiem. Każdy akt urodzenia dziecka staje się papierem wartościowym, który zostaje wprowadzony na giełdę. W ten oto sposób, podstępnie zaplanowany, człowiek stał się fikcyjną osobą fizyczną, stał się firmą, nosi imię i nazwisko. W ten oto sposób każdy człowiek zamieniony w fikcję stanowi tak zwany słup do bezprawnego zarabiania na nim pieniędzy, który ma związek z kontem kolateralnym. Zapis tego okultystycznego prawa, czyli ukrytego, znajduje się w polskim kodeksie cywilnym. I tak czytamy w artykule 43 punkt 4. Cytuję. Firmą osoby fizycznej jest jej imię i nazwisko. Koniec cytatu. Numerowanie ludzi, czyli oznaczanie numerem PESEL i żądanie utożsamiania się z nim stanowi oznaczenie niewolnika, więźnia, podobnie jak wypalanie znaku na ludzkim ciele lub tatuowanie numeru. Numer PESEL jest zarazem oznaczeniem płatnika wszelkich haraczy, czyli pod pozorem prawa ściąganie należnych pieniędzy od człowieka. Praktyki takie noszą znamiona zbrodniczej działalności, zabronione są prawem międzynarodowym i podlegają ściganiu przez wymiar sprawiedliwości. Człowiek nie jest własnością tzw. państwa, urzędu, żadnej korporacji, systemu zwanego Matrixem. W sposób podstępny, przez zaplanowane działania, człowiek stał się bytem fikcyjnym, niewolnikiem tzw. państwa, które okrada go z owoców jego pracy. Człowiek jest istotą żyjącą, która ma niezbywalne prawa. Nikt tego nie może zmienić żadnym przepisem, rozporządzeniem, ustawą. Ludzie świadomi o tym doskonale wiedzą. Fikcyjne państwo polskie zarządzane przez USA. Człowieku, kiedy w końcu zrozumiesz, o co chodzi w tym oszustwie, wtedy przestaniesz ufać ludziom, którzy mówią tobie, że są urzędnikami państwowymi i pracują dla państwa. Prawda jest taka, że żaden z nich nie jest urzędnikiem, żaden nie posiada legitymacji państwowej. Oni wszyscy powołują się na państwo, jednak dla państwa nie pracują. Wszyscy oni reprezentują niby interes narodu, jednak pracują dla firm zarejestrowanych za oceanem.
Ich tak zwane prawo to w zasadzie legalizacja bezprawia, oparte o prawo pirackie, czyli rozbójnicze. Każdy człowiek ma prawo stanowić o sobie i niepełnoletnich dzieciach. Żaden tak zwany urzędnik nie ma prawa niczego nikomu narzucać. Odrzucając fikcję, z którą człowiek nie może się utożsamiać, każdy sam zaczyna samostanowić. Jeżeli ktoś spyta was o PESEL, odpowiedzcie: nie jestem niewolnikiem. Jeżeli ktoś powie wam, że jesteście kierowcą, odpowiedzcie: jestem podróżnikiem. Jeżeli ktoś chce was wylegitymować i pyta o dowód osobisty, odpowiedzcie: nie posługuję się fikcją. Miejcie na uwadze, że nic nie dzieje się bez wprowadzania was w błąd, bez waszej domniemanej zgody. Kiedy będziecie odpowiednio przygotowani i świadomi, wówczas nie wejdziecie w żadną umowę z firmami, które udają instytucje państwowe. Kiedy będziecie odpowiednio przygotowani i świadomi, wówczas nie będziecie już okradani. Jeżeli definicja państwa określa, że stworzył je naród, to tak należy to rozumieć. Polskiego państwa w obecnym kształcie nie stworzył naród, dlatego nie ma wpływu na nie. Od czasu PKWN Józefa Stalina i jego ludzi do dzisiejszego dnia w Polsce trwa okupacja. Z racji tej cały czas obowiązuje dekret prezydenta Raczkiewicza z dnia 30 listopada 1939 roku o nieważności aktów prawnych władz okupacyjnych. Pomimo zakończenia II wojny światowej w roku 1945 Polska jest cały czas w stanie wojny z Rosją i Niemcami, bowiem nie ma zawartych paktów pokojowych z tymi krajami. Polska państwowość nie ma ciągłości prawnej, bowiem została ona przerwana przez II wojnę światową. Polska konstytucja z roku 1935 nadal obowiązuje. Mając to wszystko na uwadze, nie możemy się utożsamiać z fikcją jakąkolwiek i pseudopaństwem, które udaje państwo. Piotr Moskwa, prezes Kancelarii Prawomocny.